Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc i zapraszam na kolejny odcinek z Football Managera 2024. Główna kariera na kanale, czyli Łowca Pucharów, gdzie ja obecnie prowadzę ekipę z Rotterdamu Feyenoord. 3 listopada roku 2027, bardzo ważny dzień, bowiem musimy dzisiaj pokonać duńskie Midtjylland. W związku z tym, że zremisowaliśmy tylko w ostatnim meczu na własnym stadionie 1-1 z Sewillą, teraz każde 3 punkty są na wagę złota. Zanim jednak rozpoczniemy, to oczywiście zachęcam, zapraszam serdecznie do zasubskrybowania kanału i do tego, abyście odwiedzali nasze media społecznościowe, do których linki macie w opisach każdego odcinka. Dziękuję przy okazji serdecznie za wszystkie subskrypcje, za komentarze i za wszelką aktywność na kanale. Słuchajcie, najpierw może zanim przejdziemy do meczu Champions League, zobaczymy sobie, jak tam sytuacja w lidze. Po meczu z Sewillą wygrywamy na własnym stadionie dwa kolejne mecze ligowe z AZ Alkmaar 2-1, tutaj Calvin Stengs i Shaquille Van Persie, który złapał dobrą formę i również zdobył bramkę w kolejnym meczu z Emmen. No a oprócz niego jeszcze hat-trick Francesco Pio Esposito. 19 minut, 3 gole włoskiego napastnika, także forma wyborna. No i w Eredivisie generalnie jest bardzo dobrze. Po 13 kolejkach jesteśmy na miejscu pierwszym. Mamy nawet 7 punktów przewagi nad Eindhoven, no ale oni mają jeszcze 13. kolejkę do rozegrania. Tylko my graliśmy z Emmen ten mecz właśnie w ramach 13 serii spotkań. Ajax na miejscu szóstym, bo to zawsze się do tego Ajaxu odnosimy. Nad nimi mamy już 17 punktów przewagi. Także w lidze wszystko wygląda naprawdę kapitalnie. A zobaczcie, co my tutaj mamy. Średnia ocena João Pedro Gomez, 17-latek z Feyenoordu, ma tą ocenę na poziomie 7,36. Hartman 5 asyst, Giovanni Garcia 4 asysty. Feyenoord jest wielki, piękny i wspaniały, jeżeli chodzi o Holandię. No bo jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, troszkę to inaczej niestety wygląda. Midtjylland, słuchajcie, oni są w tym momencie naprawdę bardzo mocną ekipą, jeżeli chodzi o Ligę Duńską. Mają dużą przewagę nad Kopenhagą i nad Brøndby. Przegrali tylko jedno spotkanie, ale to, co tutaj ich charakteryzuje, to duża ilość zdobywanych goli. Mają aż ich 28. Jest to zasługa między innymi wybitnego napastnika jak na warunki duńskie, Jona Karrikaburu, hiszpańskiego snajpera, którego oni pozyskali, widzę tu z Realu Sociedad za 5 milionów euro. Wcześniej był na wypożyczeniu, już w tym roku zdobył 11 goli w lidze, 0 w Champions League. Mam nadzieję, że dzisiaj tak też pozostanie. A więc to jest ich najlepszy piłkarz. Tutaj ciężko mówić o kimś takim, kto by u nas nawet grał pierwsze skrzypce w drużynie. Mamy Chogesunga, który ma 29 lat, jest Koreańczykiem i to jest powiedzmy jeden z najlepszych zawodników, jeżeli chodzi o Midtjylland. Mamy tu jeszcze Daniela Svenssona, lewego wahadłowego ze Szwecji, ale to są zawodnicy którzy no u nas pewnie by nawet nie grali w pierwszym składzie, więc absolutnym faworytem tego meczu jest ekipa Feyenoordu. Pytanie, czy przełożymy to na boisko. Zobaczymy, zatem zacznijmy wybór składu. Bilą na bramce, dzisiaj Debast będzie odpoczywał, natomiast na prawej stronie obrony Diallo, w tej trójce oczywiście środkowych obrońców, Breivik tutaj w środku, no i z lewej strony damy sobie Abu Siseja, który lewą nogą i prawą nogą zresztą też grać potrafi. Fantastyczny piłkarz. No i tutaj oczywiście wszystko podstawowe, czyli Hartrauda, tutaj mamy na lewej stronie Hartmana, Timber Wieffer, na prawej stronie dzisiaj damy sobie Giovanniego Garcia, a nie Calvina Stangsa, a na stronie lewej Shaquilla Van Persiego. Jak tam w ogóle postępy Garcia? Tutaj już może grać, już może tutaj grać, już tu wygląda naprawdę dobrze. No i fantastycznie. I w ataku dzisiaj Francesco Pio Esposito, jednak ta jego forma daje mi tutaj jakby tą przewagę, żeby właśnie jego wystawić. W ogóle też ostatnio się przyglądałem Michaelowi Drentowi, to naprawdę bardzo fajny rozwój mamy tego zawodnika. On idzie z tymi atrybutami swoimi do góry, no i dobrze, ale jeszcze rezerwowym bramkarzem wciąż i cały czas jest Cezary Miszta. Majoros, Srdanowicz, tutaj damy sobie Waje, Tomasa Żanina, Gildona Godinho, Calvin Stengs, Luka Ivanusec, Walemark, Somkong Jimenez i tutaj jeszcze dajmy sobie Dawida Hanczko. To jest nasza pierwsza jedenastka, plus oczywiście zawodnicy rezerwowi. Prawda jest taka, że jeżeli dzisiaj meczu nie wygramy, to nasze szanse nawet na awans do strefy playoff znacznie zmaleją. A tego byśmy raczej nie chcieli. Chcielibyśmy bardzo mocno, żeby nasz zespół tutaj awansował. Więc tak sobie dzisiaj zagramy. Tu chyba nic zmieniał nie będę. Po prostu rozpocznijmy to spotkanie i mam nadzieję, że to będzie dobry mecz, bo myślę, że Midtjylland jest gdzieś na poziomie Alkmaar, jeśli chodzi o ligę holenderską. Z Alkmaar sobie poradziliśmy raczej bez problemu, grając nawet tymi młodymi piłkarzami. Więc mam nadzieję, że z Midtjylland też sobie poradzimy. No na pewno nie jest to zespół tak mocny jak Feyenoord. Tu jeszcze raz składy obydwu zespołów, czyli Feyenoord ze wspaniałym Esposito, Garcią, Wifferem tutaj, którzy mają przynieść zwycięstwo. No i 4-4-2, tak zagra ekipa duńska. Ja już przełączam na TV. Jak wiecie, sam bardzo lubię grać na 2D, stąd czasami ta kamera mi po prostu zostaje po moich spotkaniach i zaczynamy na czerwono-biało-czarno. Gospodarze, faworyci jednak zdecydowani tego spotkania, Midtjylland w strojach ciemnych. Gramy. Gramy, potrzebujemy 3 punktów, żeby mieć 4, żeby powoli pod tą strefę playoff się wbijać. Kolejne spotkanie mamy na własnym stadionie z Red Bullem Salzburg. No i też musimy ten mecz wygrać. To mniej więcej myślę, że Midtjylland i Red Bull Salzburg to są zespoły bardzo podobne, jeżeli chodzi o kaliber umiejętności zawodników. Hartrauda, Timber. Mamy tutaj Portugalczyka Diallo do Hartraudy. Już tam się pokazuje Garcia. Jest Esposito. Garcia.
Ja nie wiem, czy on nie lepiej by się czuł jako skrzydłowy, ale on też tutaj gra. Garcia wchodzi w pole karne. Garcia na lewą nogę strzał, ale przyblokowany nie, nad poprzeczką. Nie było widać tej piłki do końca, więc tak ciężko mi było to ocenić, ale tak faktycznie był to strzał niecelny na bramkę pana Birks. Więc po 10 minutach dwa strzały, jeden celny, to jest dorobek ekipy Feyenoordu Rotterdam. No i te 13% expected goals. Na razie ten pierwszy kwadrans niespecjalnie tutaj wygląda dla Feyenoordu dobrze, ale wiemy, że my się bardzo wolno rozpędzamy, więc zakładam, że niebawem tutaj do głosu ten nasz Feyenoord będzie dochodził. Birkso, zobaczmy, piłka wybita. Mamy tutaj Timbera, dobrze, do Esposito. Kolejna akcja się szykuje, może przybliżę, bo wtedy lepiej tą piłkę widać. Van Persie, Hartman. Hartman lewą flanką w swoim stylu z Van Persiem, dobra współpraca. Van Persie teraz wycofuje do Abu Ciseja, ale ten co zagrał, to nie wiem. Natomiast też nie wiem, co zagrała obrona teraz Midtjylland. Garcia, Esposito i obok bramki. Nie dość, że sobie zabrał gola tutaj Esposito, gdzie powinna być bramka absolutnie na 1-0, to jeszcze zabrał asystę młodemu belgijskiemu skrzydłowemu. Także tutaj też wielka, wielka szkoda. Ja w ogóle tego Belga przestawię sobie na pozycję skrzydłowego, bo on się tutaj chyba jednak lepiej będzie troszkę czuł. Jest piekielnie szybkim zawodnikiem, kapitalnie wyszkolonym technicznie, z wielką kreatywnością młodym piłkarzem, więc dajmy mu tą swobodę. Amat w pole karne. Oj, teraz to trzeba wybijać. Van Persie wybija, ale prosto, dobrze, pod nogi Hertraudy. Mi się tam wydawało, że kto inny to przejmie, ale teraz mamy Hartmana na lewej stronie. Szykuje się kontra, już tam wbiega Esposito w pole karne. Hartman, Van Persie. Van Persie w 16, dośrodkowanie, poprawka, Hartman, Hartman! Co zrobił Hartman? Nie wiem, to była chyba jakaś wrzutka zewnętrzną częścią lewej stopy, albo był to strzał, w każdym razie cokolwiek to było, to nie wyszło. Czy miał być to strzał, czy miała być to wrzutka, to ani jedno, ani drugie temu zawodnikowi się po prostu nie udało. 30. minuta meczu. Nie radzi sobie Feyenoord w tym momencie z ekipą Midtjylland, mimo że mamy tych sytuacji więcej. Mimo że jesteśmy zespołem dominującym dzisiaj na De Kuip, to jednak nie potrafimy tutaj tego gola strzelić. No i jest to spory problem, bowiem z dwoma punktami to my nie mamy w tym momencie za bardzo czego szukać w tej Lidze Mistrzów, więc albo ten mecz wygramy, albo postawimy wszystko na jedną kartę, albo będziemy mieli problem z awansem do playoffów. Znowu jesteśmy pod polem karnym gości. Nie, już ta piłka wybita, już z tego nic nie będzie. 1,29, gdzieś tam powinna być sytuacja chyba pokazana, ale realizator nam zaspał. Garcia, Diallo, Portugalczyk teraz do Wifera. Zobaczmy, co tutaj Feyenoord zrobi w tej akcji. Diallo do Timbera. Timber teraz dobrze zagrywa do Esposito. Sam na sam z bramkarzem i bramka. Błąd popełnia goalkeeper Midtjylland. Nie wiem, czy błąd w sumie, bo on wyszedł bardzo, bardzo daleko.
Ale widział też, że obrońcy nie są w stanie dogonić naszego włoskiego napastnika. Zobaczmy sobie to raz jeszcze, bo to jest też ciekawa sytuacja. I tutaj, czy bramkarz powinien wyjść? No może i powinien wyjść, tylko czy aż tak daleko? Czy nie powinien tutaj pilnować koło tego 15 metra? A on się tam zawinął, no i mamy gola 10 w tym sezonie Francesco Pio Esposito, ale gola, na którego absolutnie zasługujemy. Więc nasza sytuacja za momencik się bardzo poprawi, będziemy mieli tyle samo punktów co ekipy w play-off. W tej strefie play-off, ale jeszcze ta różnica bramek nie jest dobra. 1,78, więc jak widać, my zasługujemy absolutnie na to zwycięstwo. Jednak musimy się pilnować, bo wiemy, jak się skończył mecz z Sewillą. Też prowadziliśmy 1-0 i w 91 minucie, jeśli dobrze pamiętam, straciliśmy gola i było 1-1. 49 120 kibiców. Życzyłbym sobie, żeby większość z nich się dzisiaj cieszyła. Żeby dzisiaj jednak ekipa Feyenoordu pokazała swoją wyższość, ale też pokazała wyższość Ligi Holenderskiej nad Ligą Duńską, no bo ta wyższość jednak jest, tak mi się wydaje. I warto by było tutaj to po prostu udowodnić. Więc w 53 minucie mamy wynik 1-0. Na razie druga połowa rozpoczyna się bardzo spokojnie. Niewiele się tutaj dzieje na stadionie w Rotterdamie, ale mam nadzieję, że jeszcze tu jakieś bramki wpadną, bo gdybyśmy jeszcze bramkę dwie zdobyli, no to dzięki tej różnicy bramek wskoczylibyśmy do pierwszej 24, ale widzę, że niespecjalnie nam się tutaj spieszy. Przejdziemy sobie na grę dwoma napastnikami. I tutaj Garcia na pewno zostanie zmieniony. Wejdzie na boisko Luka Ivanusec. Myślę, że też Van Persie i wejdzie Santiago Jimenez. Dwie takie zmiany i zobaczymy, czy... Bo tutaj walczę o bramki, walczę o bramki, walczę o to, żeby tych bramek mieć więcej. Musimy, kiedy mamy możliwość, poprawiać różnicę bramek, bo to może być bardzo istotne w kontekście późniejszych wyników. Także no tutaj gol by się naprawdę przydał, albo i dwa. No ale zobaczymy. Na razie mamy Jimeneza. Ta piłka jemu została zabrana. Okels, piłkarze Midtjylland, ale Esposito bardzo dobrze sobie radzi w obronie. On wraca i odbiera piłkę zawodnikowi gości. Diallo, żeby tylko błędu nie popełnić. Hartrauda do środka. Tu mamy Timbera, mamy też Breivika. Gramy na zero z tyłu znowu bardzo młodymi piłkarzami, jak właśnie Diallo, jak Sisej, więc na dobrą sprawę tutaj jest dobrze. Breivik, tam ma całą wolną, właśnie miałem mówić, lewą stronę, tam by należało przenieść ciężar gry. Jimenez, ale zabrali mu piłkę, jednak nie potrafią wyprowadzić kontry zawodnicy z Danii. Wieffer, zobaczmy, Wieffer, jest piłka do Jimeneza, Jimenez rusza na bramkę rywala, Jimenez nad poprzeczką. Gdzie jest ta skuteczność Jimeneza z poprzedniego sezonu Ligi Mistrzów? No brakuje jej bardzo. Już expected goals nasze jest prawie 2. Tutaj oczywiście powinno tych bramek wpaść więcej, ale jakoś wpadać nie chcą. Dobra, jeszcze jedna zmiana. Damy sobie tutaj oczywiście... Co my tu możemy zrobić? Co my tu możemy zrobić? Godinho, Valle.
Srdanowicz to może nie, ja bym tutaj szedł do przodu i dlatego postawię chyba na Tomasa Żeanina Zawifera. Jest jednak zawodnik jeszcze bardziej ofensywny. Młodziutki oczywiście, ale też mający wielkie, wielkie już jak na ten swój wiek umiejętności. Więc może on tu błyśnie, może coś dogra, może jakieś niekonwencjonalne nam zaprezentuje zagranie. Minus 4 mamy tak jak Sevilla, no ale też mamy 4 punkty tak jak oni. Dlatego ta jedna bramka by się przydała. Wtedy byśmy wskoczyli do pierwszej 24. To oczywiście po 4 kolejkach nie znaczy nic, ale już by nam dawało sporą przewagę. Uwaga, bo tu może być groźnie teraz. To znowu jest końcówka meczu i znowu gdzieś tam Midtjylland cały mecz nie gra, a teraz będą może mieli tą jedną sytuację, która będzie niebezpieczna. Słupek. A właśnie, to jest to. To jest cała Liga Mistrzów, gdzie są drużyny, które tutaj no, nie są przez przypadek. Zawsze mogą zagrozić. To już pokazała Sevilla, teraz to pokazuje ekipa z Danii. No ale tutaj Hartrauda, piłka wybita przez Antmana. Jakkolwiek to nie brzmi, bohater Marvela, Ant-Man, gra w ekipie Midtjylland, Breivik do Portugalczyka Diallo, mamy tu w środku pola Timbera. Timber, zobaczmy jak to rozegramy, jest Francuz Jenin, dobrze tam uruchomił Jimeneza, Jimenez już pędzi na bramkę, wycofuje piłkę do Hartraudy, jeszcze raz Jenin, pokazuje się tam Hartman, kapitalne zagranie, Hartman, Jimenez, dlaczego on nie strzelał wcześniej? Co on tutaj zrobił? Brakuje czegoś Jimenezowi w tym roku. Brakuje mu pewności siebie być może. Nie wiem, coś zatracił, bo normalny Jimenez z poprzedniego sezonu to by tutaj oddał strzał już w pierwszej tej sytuacji, już w tych pierwszych momentach. Od razu po prostu by strzelał po podaniu Hartmana z lewej strony, a on jeszcze tą piłkę przetrzymał. Odwrócił się tyłem do bramki. No jakby czegoś mu tutaj brakowało, jakby nie miał tego ogrania, jakby miał ten problem jakiś ze sobą, ale to oczywiście wszystko jest do naprawy. Zejdzie Esposito, wejdzie Somkong, bo tam już Esposito oddycha rękawami. 5 minut do końca. Zobaczymy, no fajnie byłoby dowieść ten mecz z tym wynikiem 1-0, ale jeszcze lepiej byłoby zdobyć drugą bramkę. Anderson do Fabiana! No i Bilow tam znowu musi bronić. Tak próbują nieśmiało gracze Midtjylland zza pola karnego. Ale oni też nie mają nic do stracenia. Oni po 4 spotkaniach, jeżeli tego tutaj nie zmienią, to będą mieli punktów 0, co właściwie ich eliminuje już praktycznie z dalszej gry w Champions League. Tu był spalony oczywiście, więc na spokojnie 87. minuta. No i Feyenoord prowadzi tylko 1-0. Mówię tylko, bo tych bramek powinniśmy zdobyć co najmniej jeszcze jedną, może dwie. No mamy taką przewagę, że tutaj absolutnie te bramki wpadać powinny. Breivik do Żenina. Żenin do Hartraudy, Hartrauda do Jimeneza. Jimenez teraz zagrywa do Somkonga, Somkong, ale to był strzał z dystansu. Nic tu nie było przygotowane, nic tu nie było gotowe na to, żeby ten strzał oddać. Nic tu nie było takie jak być.
powinno i prawdopodobnie po 4 kolejkach Feyenoord będzie miał tylko 4 punkty. Breivik prosto w mur, to też za bardzo tutaj jemu nie wyszło. Diallo do Hartraudy. Czy tu jeszcze jakaś akcja będzie zbudowana, czy już raczej ten mecz będzie powolutku zamykany przez pana arbitra nieznanego. Jeszcze tu będzie rzut wolny, więc może jakieś dośrodkowanie w pole karne. 2,32 udało nam się to expected goals uzbierać. Ono jest niezłe jak na 12 tylko strzałów, ale zobaczmy, że tylko 2 celne. Coś tutaj nie zagrało, coś tutaj nie było tak w tym meczu, no ale to już jest niestety wina trenera, że nie dopilnował tego, aby ten zespół zagrał lepiej. Biorę to na siebie, ale najważniejsze jest to, żeby wygrać, żeby jakby rysować sobie dalej te szanse awansu do strefy playoff, bo kolejny mecz w kolejnym odcinku, jaki będę Wam chciał pokazać, to oczywiście mecz z Salzburgiem i to będzie też mecz kluczowy na wagę złota. Znowu te 3 punkty będą z Austriakami. Myślę, że to zespół mniej więcej podobny klasowo jak Midtjylland, więc też tam zakładam dużą przewagę naszego zespołu, jednak też pewnie będzie to mecz nie taki łatwy. Nikt się tam przed nami nie położy, nikt się nie podda. Będzie trzeba naprawdę bardzo mocno popracować nad tym, aby wygrać spotkanie z ekipą z Austrii. Timber, jeszcze próbujemy jedną bramkę może zdobyć. Timber do Jimeneza, już tam się pokaże, ale to za długo trwa. To wszystko nasi piłkarze są ustawieni tyłem do bramki, oni nie widzą, co się dzieje. Oni nie próbują tutaj koniec meczu 1-0, ale z wyniku jestem generalnie zadowolony, ze zwycięstwa, o tak, ale chciałbym, żebyśmy tu jednak tych bramek troszkę więcej postrzelali, troszkę więcej zdobywali. Jest 1-0, jest ten pierwszy krok ku tym playoffom, no ale musimy jeszcze te trzy kroki zrobić. 2,8 miliona, fajnie. To się oczywiście tutaj podoba. Stan finansów to jest 107, bo ostatnio musieliśmy ósemkę dopłacić za Debasta Anderlechtowi. Natomiast, no tak, jeden krok zrobiony, pozostałe trzy. Red Bull Salzburg, Galatasaray i Bazylea na wyjeździe, tak? To są te dwa też kluczowe mecze. No bo zakładam, że z Realem to będzie trudno, ale wygrywaliśmy już mecze z Liverpoolem, także jest dobrze. A dawno nie przegraliśmy też meczu, jak z tego co widzę. Cały październik fantastyczny, więc teraz ja sobie zagram na szybko mecze z Groningen, z Almere City, bym chciał bardzo je wygrać, no a potem mamy Red Bull Salzburg na własnym stadionie. Aha, tu mamy jeszcze przerwę reprezentacyjną. Także no mamy to zwycięstwo dzisiaj, może nie jakieś wybitne, natomiast no ważne, że ono jest i ważne, że łapiemy te punkty, łapiemy ten oddech w Champions League, a co będzie dalej, no to się okaże. Natomiast czy coś jeszcze miałem dodać? Chyba nic, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. João Pedro Gomes na razie z kontuzją, więc przez miesiąc go na boisku nie zobaczymy, wielka szkoda, bo to wiadomo, że każda kontuzja jego zwalnia jego rozwój o te kilka tygodni, a to jest dużo.
Natomiast cieszymy się z tego, jak wygląda Mario Diallo, z jego rozwoju oczywiście. Abu Sisei też idzie do przodu, cały czas zdobywa to doświadczenie i te atrybuty jemu rosną. Jak zwykle najmniej gra ten Gilton Godinho, nieodżałowany, no ale czasem tak bywa. Giovanni Garcia też do przodu, też te jego atrybuty w górę. No nie możemy sobie z tym Song Kongiem poradzić, nie wiem czemu. Ten potencjał jego jest bardzo duży. Coś tu jednak nie gra do końca i nie ma tego rozwoju takiego systematycznego, taki jak być powinien, no bo jak sobie zobaczymy jego postępy, to są one, ale potem jest taka linia stała i nie możemy jakby złapać tutaj, jeszcze sobie przejdę do jego treningu. Poruszanie się w ataku, no właśnie, i tu nie za bardzo to może te strzały tu byśmy dali teraz jemu. Nowe zagranie może jakieś w ofensywie? Z dystansu może nie, lobować bramkarza nie, może plasowane strzały? Powinno pasować, no właśnie, może by się to udało jemu dać. Dobra, to teraz już naprawdę tyle. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, dużo zdrówka życzę, trzymajcie się, cześć!